W imię Pańskie. Amen. Ponieważ rozumie się, że ze wszystkich rzeczy należy pamiętać bardziej o sprawach Bożych niż o ludzkich, z tego powodu my, Jarosław, z Bożej Opatrzności arcybiskup Świętego Kościoła Gnieźnieńskiego, chcemy, żeby była znana wiadomość wszystkim z obecnych i wszystkim potomnym to, że pragnąc powiększyć dobra kościelne, na ile możemy z Bożą pomocą, sprzedawszy za zgodą naszych braci z kapituły gnieźnieńskiej Tomaszowi, dziedzicowi Radzimia i jego potomkom naszą i wymienionego kościoła własność, nazywaną powszechnie Wawrzyszkowo, położoną w okręgu nakielskim, tak jak rozciąga się ona w swoich granicach, przekazujemy mu ją do lokowania jako miasto na prawie chełmińskim, dając mu wójtostwo w tym mieście z niżej napisanymi prawami za pewną ilość pieniędzy. Na poświadczenie tego wszystkiego i dla pełniejszego uwidocznienia sprawy przywieszamy w obecności świadków pieczęcie naszą i naszej wspomnianej wyżej kapituły. Działo się to w Brześciu nazajutrz po święcie świętej Scholastyki, napisano ręką Mikołaja, plebana w Zdunach, sekretarza naszego dworu arcybiskupiego.
Ekscelencjo księże biskupie, w dniu tak ważnym i uroczystym, kiedy przeżywamy 650-lecie miasta Kamienia Krajeńskiego, pragnę w imieniu wszystkich mieszkańców serdecznie powitać księdza biskupa w tej świątyni, w której gromadzi się nasza parafia, aby prosić, dziękować i uwielbiać Boga. Jest to kościół jubileuszowy z racji roku świętego Pawła Apostoła. Dla piękna naszego miasta, dobra mieszkańców można wiele czynić, ale bez wsparcia modlitewnego i duchowego niewiele można zdziałać. Jesteśmy tego świadomi. Dlatego pragniemy właśnie tutaj dziękować Bogu za łaski, jakich udzielił nam przez 650 lat istnienia naszego miasta przez biskupów, kapłanów, którzy nam tu posługiwali, udzielając sakramentów, przewodnicząc świętej liturgii, katechizując czy ucząc prawdy Bożej. Pragniemy również prosić Boga o błogosławieństwo na każdy dzień dla każdego z nas. Przez Twoje ręce, księże biskupie Piotrze, i Twą posługę niech Bóg nam błogosławi, a Ciebie obdarza zdrowiem i potrzebnymi łaskami w pracy pasterskiej dla dobra całej naszej parafii.
Umiłowani w Panu bracia i siostry, gdy myślałem o waszym pięknym jubileuszu, czytałem trochę historii, która dotyczy kamienia. Znalazłem tam całe wytłumaczenie dzisiejszej uroczystości. Między innymi wyczytałem, że arcybiskup gnieźnieński Jarosław Bogoryja Skotnicki w czasie pobytu z królem Kazimierzem Wielkim w Brześciu Kujawskim wystawił 11 lutego, to tak jak dzisiaj, dokładnie 11 lutego, ale roku 1359, czyli równo 650 lat temu, wystawił dokument lokacyjny dla wsi Wawrzyszkowa, podnosząc ją do rangi miasta. Ale na to potrzebna była zgoda króla. Król Kazimierz Wielki zatwierdził ten dokument lokacyjny arcybiskupa gnieźnieńskiego rok później, w 1360 roku, 25 czerwca. Zgodził się na to, gdy był w Łowiczu, by wieś Wawrzyszkowa nazywała się Kamieniem i odtąd by ta miejscowość miała prawa miejskie i prawa immunitetu.
Jestem burmistrzem Kamienia Krajeńskiego, nazywam się Wojciech Głąbski, zapraszam do naszego małego miasteczka. Jest to miasteczko bardzo malowniczo położone, mamy dużo atrakcji turystycznych, stąd też i duże zainteresowanie turystów naszą miejscowością, a od niedawna mamy 4 boiska do piłki plażowej siatkowej i rozgrywane są mecze na najwyższym szczeblu krajowym. Piłka plażowa Wrocławia, Kamień na cały kraj. Myślę, że Państwo odwiedzający naszą miejscowość również znajdziecie szczęśliwe chwile dla siebie.
Her hands fall weak on the floor. Her blade is drawn. She cut herself. She's bleeding again. The scene unfolds like a picture play. She's losing breath. Streams of fear pour down her face. But I can't think of what to say, and she doesn't seem to care about it anyway, 'cause she's on her knees. She cut herself, she's bleeding again. There is no time for regrets. She's fading fast. Her eyes are bright. I can't let her die. If you could try and understand the state you're in, to fight your lies and let me in. But I can't think of what to say, and she doesn't seem to care about it anyway, 'cause she's on her knees. She cut herself, she's bleeding again. I shove and push and pull at her door. I scream words I said before. They echo on forevermore. But I can't think of what to say, and she doesn't seem to care about it anyway, 'cause she's on her knees. She cut herself, she's bleeding again.
Gmina Kamień Krajeński to przepiękny obszar północnej Krajny. Jest to obszar bardzo urokliwy, wzgórz morenowych, lasów i jezior. Najbardziej urozmaicony pod względem rzeźby jest fragment, część środkowa gminy, bowiem tutaj znajdujemy i wzgórza morenowe, jakim przykładem jest wzgórza Obkaskie, zwane często też Górami Obkaskimi. Więc my jesteśmy na obszarze Wzgórz Obkaskich. Jest to pasmo moren czołowych ostatniego zlodowacenia, zwanego Bałtyckiego. To tutaj lodowiec zatrzymał się na dłużej. No, ciekawostką jest na pewno to, że te góry obkaskie, czy wzgórza obkaskie, to pasmo najwyższe w całym województwie kujawsko-pomorskim, a Czarna Góra, na której tutaj jesteśmy, to jest najwyższy punkt województwa kujawsko-pomorskiego. Ciekawostką na pewno jest również i to, że znana jest legenda napisana przez pana Piotra Leśniewskiego, nauczyciela Szkoły Podstawowej w Dużej Cerkwicy, o kamieniu Czarnej Góry. Jest ona bardzo ciekawa. Muszę powiedzieć, że sam otrzymałem taki kamień od pana Piotra. Jest to kamień szczęścia, który tutaj każdy turysta może się stać właścicielem, bowiem byli tu w przyszłości, są i pewnie będą takie skrzaty, które dają wszystkim turystom, dobrym ludziom takie kamienie szczęścia. Także zapraszam na Czarną Górę, zapraszam na szlak turystyczny dookoła gminy, który prowadzi przez górę, jak i również szlak Greenway Naszyjnik Północy.
Kamień Krajeński to małe, ale nowoczesne i szybko rozwijające się miasto położone w północno-zachodniej części województwa kujawsko-pomorskiego w powiecie sępoleńskim. Z badań archeologicznych wynika, że zasiedlanie tego obszaru rozpoczęło się już w epoce kamiennej, szczególnie w neolicie. Istnieją także przypuszczenia, że to w jednej z podkamieńskich wsi przebywało ciało świętego Wojciecha w drodze do Gniezna. Tu miał także przebywać swego czasu król Bolesław Krzywousty i podobno właśnie tutaj po klęsce pod Chojnicami król Kazimierz Jagiellończyk miał rozpocząć negocjacje ze szlachtą zapisane później jako przywileje nieszawskie.
Dziś największym zabytkiem jest barokowy kościół we wsi Zamarte, wybudowany dla ojców Bernardynów, a obecnie będący siedzibą zakonu karmelitów bosych. Dziś o historię miasta i gminy dbają szczególnie uczniowie gimnazjum w Kamieniu działający pod nazwą Śladowcy, którzy odnaleźli m.in. ślady dowodzące, że stąd pochodził jeden z podoficerów zamordowanych w Katyniu i doprowadzili do odnalezienia i upamiętnienia zamordowanych żydowskich mieszkańców miasta. Kamień Krajeński to jednak nie tylko historia, to także współczesność i plany rozwoju. Od wielu lat władze miasta stawiają na turystykę, sport i rekreację, czego dowodem są nowoczesna hala sportowa i przez wielu oceniane jako jedne z najlepszych w województwie kujawsko-pomorskim boiska do siatkówki plażowej. Miasto położone wokół pięknych lasów i nad jeszcze piękniejszym jeziorem Mochel dysponuje także własnym ośrodkiem wczasowym i już teraz zachęca do jego odwiedzania, do przeżywania emocji sportowych na krajowym poziomie i do spędzania tu urlopów i wolnego czasu.